Cześć moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj spotykamy się w dniu wymiany pożywki. W miniony piątek udało mi się zająć dwoma moimi witrynami oraz regałem, natomiast została mi ta oto witryna anturiowa i stwierdziłam, że połączę przyjemne z pożytecznym i nagram film, by Wam pokazać, jak u mnie wygląda schemat wymiany pożywki, jaką rutynę sobie wypracowałam, jakie kroki podejmuję i dlaczego je wykonuję. Także oprócz takiej suchej teorii chciałabym Wam praktycznie dzisiaj pokazać, co u mnie się dzieje w dniu wymiany pożywki. A jako że to jest jeszcze witryna anturiowa, to stwierdziłam, że pokażę Wam, jak nawożę swoje anturia, dlatego że one ostatnio nawóz widziały już ponad 2 miesiące temu, więc myślę, że nadszedł ten czas i zasłużyły, aby dostać trochę nawoziku. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Pierwszym elementem, który bardzo usprawnia mi proces wymiany pożywki, jest to, że jednego dnia zajmuję się tylko jednym rodzajem roślin, a więc dzisiaj bierzemy na tapet anturia, dlatego ja będę przygotowywać pożywkę w dużej ilości, ale to będzie tylko i wyłącznie jedna pożywka. W piątek wymieniałam właśnie pożywkę swoim alokazjom, więc nie musiałam się martwić, że na przykład w kilku dzbankach muszę przygotowywać kilka rodzajów pożywki i to myślę, że przy dużej ilości roślin bardzo fajnie się sprawdza. Wyciągam anturia, oddzielam koszyczek od osłonki. Osłonka ląduje w kuchni do mycia, natomiast koszyczek z rośliną leci pod prysznic. Wybaczcie, ale chyba przez moment będę teraz prześwietlona, ale niestety nic na to nie poradzę, ponieważ takie tutaj mam światło. Natomiast chciałam z Wami chwilkę pogadać, ponieważ moim zdaniem takie wyciągnięcie roślin z witryny czy regału i zaniesienie ich pod prysznic to jest właśnie idealny moment, aby zobaczyć i ocenić, w jakiej kondycji jest nasza roślina. Ja zawsze przyglądam się korzeniom, czy za bardzo właśnie nie wychodzą z doniczki, czy roślina nie wymaga przesadzenia. W przypadku anturiów również patrzę na ich liście, czy nie potrzebują jakoś pilnie oprysku na choroby grzybowe, czy właśnie nic po nich nie chodzi, nie ma żadnych szkodników, bo wiadomo, w witrynie czy gdziekolwiek te nasze rośliny stoją, czasami mamy utrudniony dostęp do nich i nie jesteśmy w stanie się im tak dokładnie przyjrzeć, a ja lubię właśnie w dniu wymiany pożywki sobie tak oglądnąć dokładnie każdą sztukę. Ale a propos oprysku, ponieważ moje anturia dzisiaj myślę, że dostaną taki profilaktyczny oprysk przeciwko szkodnikom, bo nie widzę, żeby tutaj nic złego się na żadnym z nich działo. Natomiast jeżeli macie anturia, które wypuszczają nowego liścia, ja tutaj mam Anthurium BCFF, to zalecałabym Wam, aby nie wykonywać im oprysku, ponieważ niestety zostaną brzydkie i nieestetyczne zacieki, które będą się wraz z rozrostem liścia powiększać i rozciągać i nie będzie to wyglądało zbyt ładnie. Jeszcze sobie przypomniałam, bo zanim temu koleżce tutaj przepłukam podłoże, to widzicie, jest kwiatostan i ten kwiatostan wszedł w fazę męską, dlatego tu już nie zobaczycie w tym ujęciu, ale jest pyłek na nim. Żal by było nie skorzystać i żeby się zmarnował, dlatego szybciutko jeszcze teraz sobie pyłek zbiorę i zamrożę. A tutaj jak widzicie, sterta osłonek rośnie i zaraz biorę się za ich mycie i wtedy też Wam powiem, dlaczego ja decyduję się myć osłonki w uprawie hydroponicznej. Teraz biorę się za dokładne przepłukanie podłoża letnią wodą i powiem Wam, że odkąd zrezygnowałam z miksu pumeksu oraz mchu u swoich anturiów na rzecz tylko i wyłącznie pumeksu, to również przepłukuję im podłoże. Kiedyś tego nie robiłam, ponieważ mech zbyt mocno nasiąkał wodą. W przypadku pumeksu teraz nie ma aż takiego problemu z tym. Przepłukuję to podłoże przy każdej wymianie pożywki. W tym wypadku ostatnio miały przepłukiwane podłoże 2 miesiące temu. U swoich alokazji nie przepłukuję podłoża co każdą wymianę pożywki, bo musiałabym to robić co tydzień, w szczególności teraz, kiedy one dość szybko wypijają tę pożywkę, ale robię to przynajmniej raz w miesiącu. Staram się właśnie wykonać takie spa swoim roślinkom. Dokładne przepłukanie podłoża pozwala pozbyć się nagromadzonych soli mineralnych. To może również wykonać preparat Canna Flush, ale odkąd ja uprawiam rośliny w hydroponice, to nie stosowałam tego preparatu. Zawsze używam wody i Rośliny są <laughs> zadowolone. Takie przepłukanie podłoża również może troszeczkę zmniejszyć nam liczebność populacji skoczogonków, czyli jeżeli na przykład macie problem ze skoczogonkami, to przepłukanie podłoża może troszkę zniwelować ten problem, ale raczej to nie jest skuteczna metoda do walki z nimi. Przepłukałam dokładnie podłoże we wszystkich doniczkach i teraz biorę się za oprysk. U mnie to będzie dzisiaj oprysk profilaktyczny i zużywam po prostu do końca Canna Cure. Jeżeli bym się zdecydowała na oprysk na przykład skorpionem przeciwko chorobom grzybowym, no to również bym w tym momencie go wykonała. Na dnie osłonek gromadzą się resztki pożywki oraz osad. Starą pożywkę zawsze wylewam, zanim cokolwiek doleję świeżego i nowego <laughs> moim roślinom. Natomiast ten osad pozbywam się w dniu, kiedy przepłukuję podłoże roślinom. Czyli tak jak Wam mówiłam, u alokazji jest to raz w miesiącu, natomiast u anturiów wtedy, kiedy podaję im pełnoprawną pożywkę, w tym wypadku ostatnio 2 miesiące temu były myte te osłonki, więc myślę, że nadszedł czas, jak widzicie, tam jest taki brudek i osad. Moim zdaniem w resztkach starej pożywki gromadzą się bakterie i patogeny, które mogą się przyczynić do chorób naszych roślin. Ponadto ze względów higienicznych też staram się właśnie myć te osłonki. Oczywiście złośliwi tutaj powiedzą, że to może zadziałać tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy mamy mało roślin, ale ja zawsze powtarzam, że roślin nam nikt nie podrzuca i świadomie mamy tyle roślin, ile chcemy mieć, więc ja po prostu ograniczam swoją kolekcję do takiej liczby, aby móc się zająć nimi w taki sposób, jak Wy tutaj widzicie. I tak jak wspomniałam, nie jest to tak, że za każdym razem, kiedy dolewam cokolwiek nowego i wymieniam pożywkę, to ja przechodzę przez te kroki, tylko tak jak Wam powiedziałam, jest to u mnie taki schemat, który odbywa się cyklicznie co jakiś czas. Fajnym sposobem, aby pozbyć się tego osadu, jest również użycie, wykorzystanie spryskiwacza ciśnieniowego, tego, który widzieliście i który wykorzystuje to oprysku. Nie musimy wtedy myć każdej osłonki, tylko po prostu tam sobie regulujemy na ten taki strumień bardziej mocny i skoncentrowany. Pryskamy tutaj dno, płuczemy i wylewamy. I w ten sposób również możemy się tego osadu w fajny i łatwy, przyjemny sposób pozbyć. A ja biorę się za mycie, bo czas nagli, a praca się nie posuwa do przodu.
Rośliny schną, osłonki schną, więc teraz nareszcie przyszedł czas, by przygotować pożywkę. Mam wszystko przygotowane, więc przechodzimy do dzieła. Jedynie moje niedopatrzenie jest takie, że mam tylko i wyłącznie tyle wody demineralizowanej, a musicie wiedzieć, że już od ponad pół roku używam wody demineralizowanej do przygotowania pożywki dla anturiów. Pożywki, która bazuje właśnie na nawozach podstawowych NPK. To używam tej wody demineralizowanej dlatego, że ta pożywka jest stabilniejsza i ma stabilniejsze pH przez dłuższy czas, co jest dla mnie ważne, dlatego że anturia wolniej wypijają pożywkę i chcę, żeby ona była dla nich jak najbardziej przydatna przez dłuższy czas i to właśnie umożliwia mi woda demineralizowana, ale teraz mamy wyższą temperaturę otoczenia dookoła nas, więc anturia wypijają też szybciej pożywkę, więc mam nadzieję, że tym razem się nie obrażą na mnie, więc przygotuję dzisiaj na bazie wody zwykłej kranowej. Tutaj mam dzbanek 5-litrowy i właśnie tyle przygotowuję dzisiaj pożywki. W pierwszej kolejności chcę sobie zmierzyć EC wyjściowe wody. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to odsyłam Was oczywiście do mojego filmu o EC. Tam tłumaczę krok po kroku, o co z tym EC chodzi. EC, nie wiem czy dojrzycie, wynosi 501 mikrosiemensów. Ono powinno się mieścić, EC wyjściowe wody, pomiędzy 400 a 500 mikrosiemensów, więc no powiedzmy, że jeszcze się tak w górnej granicy mieści. Natomiast jeżeli byłoby dużo powyżej 500, to dolałabym wody demineralizowanej, ale myślę, że tu już nie będę kombinować i zostawię tak jak jest. No i właśnie, taka woda jest już gotowa, aby przyjąć nawozy. No i oczywiście u mnie trio od Advanced Nutrients. Tutaj nic się nie zmienia, do wszystkich swoich roślin używam właśnie tych nawozów podstawowych. Pamiętajcie jak zwykle, że ważna jest kolejność dodawania nawozów i na 5 litrów wody dodam 5 ml z każdej buteleczki, ponieważ dla anturiów stosuję po 1 ml na 1 litr wody. Podstawową trójkę mamy dodaną i teraz czas na dodatki. Ja dzisiaj dodam dwa enzymy oraz B52 i obydwa te dodatki wyciągnęłam z lodówki, bo tam właśnie razem z rizotonikiem, z Super Thrive przechowuję właśnie je przed wysoką temperaturą. Już Wam mówiłam, że właśnie B52 przechowywane w Chłodnym pomieszczeniu i zacienionym pomieszczeniu mimo wszystko mi spleśniało w ubiegłym roku. Jeżeli chodzi o dodatki, to B52 również dodam 1 ml na 1 litr wody, czyli w moim przypadku również będzie to 5 ml. Natomiast enzymów podam 2 ml na 1 litr wody, tak jak właśnie zaleca producent, więc u mnie to będzie aż 10 ml. No i właśnie ta pipeta jest super, bo jak widzicie, ona właśnie może nabrać 10 ml cieczy, no i tyle właśnie udało mi się nabrać od razu za jednym razem, więc bardzo mnie to satysfakcjonuje. Dokładnie mieszam i myślę, że teraz nadszedł czas, by zmierzyć sobie EC, jakie osiągnęłam tutaj dzięki tym nawozom i dodatkom. Pamiętajmy, 500 mikrosiemensów to było EC wyjściowe. Konduktometr pokazuje mi aktualnie 1340 mikrosiemensów. Odejmując od tego EC wyjściowe wody, które wynosiło 500 mikrosiemensów, dodaje nam EC końcowe 840. Teraz poczekam, aż pożywka się nieco przegryzie i ta formuła pH Perfect będzie miała szansę zadziałać i dopiero zmierzymy i wyregulujemy pH. Natomiast korzystając teraz z okazji, jeszcze chwilę pogadam o samym procesie wymiany pożywki, ponieważ teraz Anthuria właśnie dostaną tę pożywkę i ja sobie cierpliwie poczekam, aż one ją całą wypiją. Myślę, że to będzie trwało około 2 tygodni, chociaż teraz przy wyższych temperaturach może to być szybciej. I wówczas, kiedy one sobie to wszystko wypiją, podam im wodę, której również wyreguluję pH, albo wodę z dodatkami. I tymi dodatkami może być na przykład krzem, mogą być kwasy humusowe, albo na przykład wutu, które mam również w lodówce, albo właśnie enzymy. Ta sama woda czy woda z dodatkami będzie miała również zmierzone oraz wyregulowane pH i ją będę wlewać już bezpośrednio do osłonek, nie będę przelewać podłoża, czyli nie będę wlewać jej od góry anturiom, dlatego że zauważyłam, że anturia właśnie lubią sobie delikatnie przesychać i wolą mieć jedynie tak delikatnie wilgotne podłoże, a przelewanie od góry no niestety będzie powodowało to, że podłoże będzie dość mocno mokre. Dodatkowo, kiedy miałam problemy z edemą u anturiów, właśnie zauważyłam, że to wlewanie wody bezpośrednio do osłonek również im służy i ta edema ma wtedy taki łagodniejszy przebieg. Teraz dzięki wyższym temperaturom i dzięki temu, że poprzesadzałam swoje anturia do bardziej oddychających doniczek, to tema na szczęście zniknęła. Zobaczymy, jak to się będzie miało na jesień czy zimę, kiedy znowu będziemy się zmagać z niższą temperaturą otoczenia. Jeżeli pożywka czy woda zalega u mojego anturium jakoś nadzwyczaj długo, powiedzmy, że minęło 2 tygodnie, a ona nadal tam jest, to ja właśnie wylewam nadmiar i wlewam całkowicie świeżą wodę czy wodę z dodatkami. Staram się, aby właśnie to, co się tam gromadzi w tej osłonce, nie zleżakowało za długo. Znowu przez wzgląd na to, że mogą tam się rozwijać jakieś bakterie czy patogeny, a dodatkowo właśnie ten roztwór, który już znajduje się w osłonce, może mieć na przykład bardzo wysokie pH. Oczywiście jak nie mam czasu, to wiecie, wlewam po prostu samą wodę i czasami ona nie ma wyregulowanego pH, więc to też nie jest tak, że ja wszystko robię tak idealnie, jak Wam opowiadam, no bo wiemy, jak życie wygląda i czasami życie nam weryfikuje wszystko i ja wolę po prostu podać roślinie wodę, jakąkolwiek wodę, byle właśnie ona nie uschła. A takie to pieszczanie, no to zajmuje się właśnie wtedy, kiedy mam czas. Ja też nie nagrywam tych filmów po to, żeby wpędzić Wam w kompleksy, tylko po prostu pokazać, jak można sobie jakąś taką rutynę chociażby wyrobić, no i też pokazać, jak ten cały proces może wyglądać u innych, bo ja jestem święcie przekonana, że Wy inaczej zajmujecie się swoimi roślinami i to jest w porządku. Dobra, ale może już teraz dość gadania i sobie zmierzymy i wyregulujemy pH, bo jeszcze czeka nas trochę dzisiaj pracy. I tak, i pH-metr w tym momencie pokazuje 8 pH, no zdecydowanie za dużo, bo jak wiemy powinno być pH pomiędzy 5,5 a 6,5, z tym, że ja dla anturiów staram się, aby było jednak bliżej 5,5. Nie wiem, czy też zauważyliście to u siebie, ale u mnie woda z kranu po zimie ma zdecydowanie wyższe pH. Więc to też nie jest tak, że jeżeli na przykład pół roku temu zbadaliście parametry swojej wody z kranu, to będzie to oznaczać, że aktualnie będą one dokładnie takie same. Niestety to ta woda się zmienia. Dobra, więc obniżamy teraz pH i tutaj nie zdziwcie się, ale ja sobie w ogóle pH minus przelałam do takiej buteleczki, która ma od razu pipetę, ponieważ jest mi tak wygodniej. Więc lejemy.
Ja praktykuję zasadę, że wolę właśnie lać mniej i częściej badać to pH, więc znowu dolewam, pH minus, mieszam i mierzę, co z tego wyjdzie. 6,8, więc jeszcze daleka droga. 5,7 i myślę, że tak to już właśnie zostawię. Pożywka gotowa, więc teraz czas powyciągać rośliny spod prysznica, ale zanim to jeszcze wezmę się za szybciutkie mycie witryny, bo moment, kiedy witryna jest pusta, to jest idealny czas, aby właśnie powycierać szyby, a rzadko się to zdarza, więc jeszcze biorę się do pracy. No i moi drodzy, jesteśmy chyba na najfajniejszym etapie, czyli w tym momencie będę wlewać pożywkę i układać rośliny w czystej witrynie. Pożywkę sobie przelałam do mniejszej konewki z długą wlewką, żeby mi było po prostu łatwiej. Więc biorę się do ostatniego zadania i będziemy powolutku kończyć ten film. Zmęczona, ale i szczęśliwa, kończę dzisiejszy film. Jak widzicie, roślinki są już na miejscu. Nic tylko pozostaje je teraz podziwiać i naprawdę na dość długi czas mam je, że tak brzydko powiem, z głowy. Jako że wszystkie witryny oraz regał mam ogarnięte, to teraz w momencie, kiedy rośliny wypiją pożywkę, będę tylko i wyłącznie dolewać świeżą pożywkę albo świeżą właśnie wodę. Nie będę już zajmować się przepłukiwaniem podłoża oraz myciem osłonek, na to przyjdzie dopiero czas najwcześniej za miesiąc. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas i mnie pozostaje już tylko zaprosić Was na Przyszły tydzień na kolejny odcinek, ponieważ najprawdopodobniej będziemy przesadzać moją Monsterę Variegatę, ale przy okazji przesadzania chciałabym z Wami porozmawiać ogólnie tak o monsterach, poopowiadać, jak ja się tymi roślinami zajmuję, może jakieś zaprezentować ciekawostki. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie przedłużam już. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!